Hejka, słuchajcie, mamy dzisiaj odcineczek e, z Tom Hearts, chyba tak to się nazywa. Um, I słuchajcie, mamy nowe postacie, mamy tą postać. U, jakieś nowe stroje, to jest nowy strój jego, a ten za, y, aha, za listki jakieś. Ten jest fajny taki, ale my mamy tylko ten, bo słuchajcie, nowe stroje weszły. Ten jest bardzo zwykły, ten jest właśnie ten listki, ten liściowaty, ten jest taki też fajny, ale my go właśnie ubierzemy, słuchajcie, w ten strój, ten mi się bardzo podoba, ale nie wezmę go, ja tylko go w to ubiorę. Weźmiemy sobie go i on, słuchajcie, mamy tylko... I tak, już jestem. Mamy do niego tylko ten strój, ale to nie jest cały strój. I mamy ten, no to wybierzemy sobie go. Ejku. E, tak, no i go, gramy. Gramy, gramy. No okej, i gonimy, tak? Kogo musimy gonić? Musimy gonić, słuchajcie. O, co to jest? O Boże, ej, co to? E... Aha, ojej! Jejku, ale super, nigdy takiego czegoś nie miałam. E, no, w ogóle dało, dawno nie grałam. O, mamy listka, pierwszego listka. Pierwszego, no <laughs> niestety. Drugiego. Tu się chyba zdobywa listki. Słuchajcie, ops. Hop, bum. Uff, o. A, bum. Dobra, muszę tutaj się skupić. Przepraszam, jak nie będę dużo gadać. Ojejku, <laughs> jak się zestresowałam, słuchajcie. Jejku, bardzo się zestresowałam. Listek, jej! Dobra, ojejku. <laughs> Jaki stresik. Ojejku. Yy, ojejku. Ojejku, ojejku, ojejku. A! Kurde, Jezu, muszę. Reklama. Reklama, musimy. Przepraszam was, widzowie. E, to chyba chwilka. Bo taka długa, krótka i ta? <laughs> Bardzo krótka, no fajnie. Bardzo krótka, no. Wow. Już jesteśmy, już jesteśmy przy nim. A! Już przy nim jesteśmy. Uuu. Tak to. Mamy plus jedną. I uwaga, bum! O, ale obrót. Co, musimy go dogonić? Nie rozumiem.
Nie rozumiem. Nie wiem, dogoniliśmy go, prawda? Chyba. Słuchajcie, ogólnie mówię wam, że jak raz, y, drugi raz sfauluję, czyli dwa razy jak sfauluję, to po prostu kończy się odcinek i nieważne, czy to będzie minuta, czy to będą dwie minuty, po prostu jak dwa razy fail, fail będzie, no to już kończę odcineczek. Teraz sobie lecimy. Słuchajcie, hop, hop i bęk. <laughs> W ogóle fajnie, bo te listki się zdobywa. Mamy już czternaście tych listków. Wow! Może tu będzie kolejny listek? Ja bym bardzo chciała ten kolejny listek. Wow, o nie. <laughs> Nie zebrałam, mo nie zebrałam monet. Monet mamy naprawdę dużo. Już zebranych monet. Wow. O, co to? O! Mamy. Select. Select, tak? Teraz musimy... Inny mamy, bo wcześniej mieliśmy deskę. Uuu. Bum. <laughs> Bum. Bum. O. Listek mamy. O. <laughs> Oj, ale szybko, ojejku. Ojejku, jak szybko, ojejku, ojejku, ojejku. Ja nie lubię tak szybko, ojejku. Ja nie lubię, ojej. <laughs> Zaraz failuję przecież i będzie koniec odcineczka. Nie. Jej, gwiazdeczka. Bum. Listek. Bum. Na dół. Bum. Hop. Listek. Bum. Chodź tu do mnie, listku. Hop. Ale mam stres, ojejku. <laughs> No. Ojejku, słuchajcie, no niestety sfailowałam. No to koniec odcineczka, słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i otwieram jeszcze skrzyneczkę. Okej, dziękuję, dziękuję, dziękuję. No to pa, pa!